Kongres Partnerów Hewlett Packard Enterprise dwa tysiące dwadzieścia cztery to najważniejsze wydarzenie firmy Hewlett Packard Enterprise roczne w Polsce. Na tym wydarzeniu chcielibyśmy podziękować wszystkim naszym partnerom handlowym za współpracę, nagrodzić ich oraz podzielić się innowacjami, które mamy w naszym portfolio. Misją H P E jest bycie najczęściej, najbardziej powszechnie wybieranym dostawcą usług hybrydowych. Chodzi nam o ścieżki brzegu sieci, chodzi nam o ścieżkę chmury hybrydowej, chodzi nam o ścieżkę A I. W czasie kongresu nasi partnerzy podkreślali, że cenią w naszej ofercie jej bardzo szerokie portfolio. Mówimy i o produktach, i o usługach. Proszę zauważyć, że w ostatnich latach dokonaliśmy bardzo dużej ilości przejęć. Wystarczy wspomnieć o OpsRampie, czy superkomputerach Cray, czy, y, rozwiązaniach storage'owych Zerto. Mamy również rozwiązania security i inne. Ta oferta pozwala w tej chwili adresować obszary u klientów, których do tej pory adresować nie mogliśmy. Ale nie oznacza to, że innowacyjność H P dokonuje się tylko za pomocą przejęć. Jesteśmy wiodącym vendorem dokonującym innowacji, choćby w obszarze A I. Klienci z kolei bardzo cenią sobie rozwiązanie hybrydowe, czyli GreenLake. Dla nich rozwiązanie, które jest podawane w usłudze as a service, jest zupełnie innym rozwiązaniem niż kupowanie infrastruktury na dotychczasowych warunkach. Klienci cenią sobie to, że płacą za zużytą moc obliczeniową, nie muszą kupować sprzętu, który nie zostanie wykorzystany, a jednocześnie jego elastyczność i skalowalność jest nieporównywalnie lepsza niż infrastruktury, którą kupują na co dzień do swojego data center. Wszystkie produkty, które sprzedajemy naszym klientom, są dostępne pod parasolem platformy GreenLake. GreenLake obecnie wykorzystywany jest już u trzydziestu jeden tysięcy różnych klientów oraz współpracuje z przeszło czterema milionami podłączonych urządzeń. W Polsce platforma GreenLake używana jest przez, y, klientów sektora bankowego, industry, jak również e-commerce. Ale jest to rozwiązanie szeroko rozpowszechnione i dostępne dla wszystkich. Chciałam podziękować wszystkim uczestnikom naszego dzisiejszego kongresu. Laureatom ogromnie gratuluję. Bardzo się cieszę, że znaleźliście czas i mieliście chęć przyjechać tutaj, żeby spędzić z nami trochę fajnych chwil. Liczę na owocną współpracę i do zobaczenia za rok. Chciałam bardzo serdecznie podziękować zespołowi Channel za przygotowanie Kongresu Partnerów.
To ogromny zaszczyt współpracować z taką grupą zmotywowanych, ambitnych i pełnych wyzwań ludzi. H P E Polska jest firmą, która prawie sto procent swojego biznesu robi w indirekcie, czyli sprzedaje do klientów z pomocą naszych partnerów biznesowych. Robimy tak, ponieważ nasi partnerzy są kompetentni, specjalizowani i dowożą bardzo profesjonalny serwis. Nie możemy pozwolić sobie na to, żeby klient był niezadowolony. Bardzo dbamy o naszych partnerów, ponieważ zdajemy sobie sprawę z tego, że ich sukces jest naszym sukcesem. H P E Polska współpracę z partnerami posiada zapisaną w swoim kodzie D N A. Jesteśmy otwarci na przyjęcia nowych partnerów, zapraszamy do współpracy.